Cześć, siemanko, jestem Sandey i witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Jak widzicie, tym razem e, wybrałem się e, z tyczką, więc, więc coś, coś, co już nie robiłem e, chyba dwa lata. Kiedyś e, na zawodach łowiłem e, trochę tą tyczką, ale, ale to było, tak jak mówię, e, dawno temu, więc, więc zobaczymy, jak dzisiaj e, mi pójdzie. Coś tak, taki myślę, że sobie trzygodzinną sesję zrobię, taki krótki trening. Cel na dzisiaj, myślę, że jakiś karaś, lin, może bonus, trafi się jakiś karpik płotki, zobaczymy, co się wydarzy. Ja jeszcze mi zostało do zrobienia zestawy, do założenia zestawy, do zrobienia zanęty, przetarcie przez sito i co? I zaczynam nęcenie i łowienie. Zanęta, którą będę dzisiaj używał, to jest Marcela van den Eyde. To jest dokładnie Carp Ground Fish Meal, taka zielona, coś takiego. I do tego myśl, kilogram poleci zanęty. Pójdzie kilogram też ziemi argil brązowa i gdzieś z kilogram ziemi torfowej. I to, to wymieszam, dodam jeszcze kukurydzę, pinkę, biały robak topiony i myślę, że jeszcze groch. I to będzie wszystko na dzisiaj, co przygotuję. Zanętę już rozrobiłem. Jak możecie zobaczyć, tak się ona prezentuje. Są, jak widzicie, zanętę już zrobiłem, przetarłem. Jak widzicie, są, znajduje się w niej groch, kukurydza i topiony biały robak. I to wszystko. I taką, taką mieszankę dosyć bogatą. Robię kulę, jeszcze zestawy przymocuję do topów i zaczynam nęcenie. Łowisko już mam wygruntowane. Teraz mi pozostało zrobienie kuli, no i nęcenie. I od razu myślę, że zacznę już łowić. Zobaczymy, co dzisiaj uda się nam złowić. I my, mam nadzieję, że, że trochę połowię i zobaczycie sporo rybek na tym filmie. Kule ulepione. Widzicie, tak się prezentują. Kukurydza, groch, e, biały, topiony robak. E, no i co? I to leci już do wody. Zaczynam nęcenie.
I na pierwsze wstawienie pójdzie, pójdzie kukurydza. I pierwsza rybka, wzdręga. Taka oto wzdręga. Malutka idzie do wody.
No i nadszedł koniec e, łowienia. Minęło właśnie trzy godziny, odkąd e, łowię. E, już wędki i e, cały sprzęt praktycznie już jest spakowany. No i na koniec Wam pokażę, jakie ryby się udało złowić. E, no było ciężko e, dzisiaj dorwać się do tych e, karasi, do linów. Niestety, niestety e, żaden, niestety żaden karaś złoty nie padł, lin tak samo. Karpia, o karpiu to nawet nie wspomnę. E, ale e, z- udało się złowić kilka leszczy, e, bękarta trochę i e, płotek, więc, więc zaraz zobaczycie, e, jaki wynik. Myślę, że coś koło kilograma powinno być. E, więc, więc uważam wynik za słaby, ale to dopiero początki, tak jak mówiłem, e, dwa lata bez tyczki e, robi swoje, więc, więc, ale na pewno nie ostatni raz na tyczkę usiadłem. Na pewno jeszcze usiądę e, w przyszłości. E, Jak będą Wam się podobały filmy z tyczki. Chociaż nie ukrywam, że ciężko mi jest e, nagrać branie i e, jednocześnie łowić. No ale zaraz zobaczycie, e, jakie, jakie rybki. Największym minusem chyba dzisiejszego łowienia to komary, bo strasznie mnie podziabały. A oto rybki. Jak widzicie, troszkę leszczyków, płoteczki, bękarty. Jeśli chodzi o leszczyki, coś takiego. Takie leszcze przeważnie brały. O, jeden już żywotny. Takie leszczyki. I takie bękarciki jeszcze mi brały. Takie maleńkie.
I reszta to już małe płotki, jeszcze jeden bękarcik. Także to były wszystkie ryby, które dzisiaj złowiłem. Jeżeli Wam się podobał filmik ze spławika z tyczki, to zostawcie łapkę w górę. Zachęcam do zasubskrybowania mojego kanału i kliknięcia w dzwoneczek, który jest tam na dole, żeby być na bieżąco ze wszystkimi filmami. No i co, ja zapraszam do poprzednich, jeżeli nie, nie obejrzeliście poprzednie filmiki. I się z Wami żegnam. Do kolejnego odcinka. Siemano.